Witajcie kochani, dzisiaj Serdeczna Matko na prośbę widza. Prawą ręką zaczynamy od dźwięku G. A teraz lewa ręka. Zaczynamy od dźwięku G w prawej, a w lewej ręce od akordu C, C-dur. Ja będę mówił po kolei, jakie są akordy. C, C-dur. A, A-moll. C, C-dur. F, F-dur. G, G-dur. D, D-moll. I teraz G, G-dur. G, G-dur. I F, F-dur. G, G-dur. G, G7. C, C-dur. I teraz C, C-dur. F, F-dur. G, G-dur. C, C-dur. I E, E-moll. F, F-dur. C, C-dur. A, A-moll. F, F-dur. D, D-moll. G, G7. I C, C-dur. Zagrajmy sobie to razem.
Ważne jest tutaj to, że gramy w basach na raz, dwa. A dlaczego tak gramy? Ano dlatego, że mamy zmianę basów w połowie taktu, prawda? Możemy to tak właśnie zagrać. Jest to prosty utwór. Ja oczywiście nuty wyślę na Cracker Music Forever, się pojawią nuty, ponieważ znalazłem je w internecie. Moi drodzy, jeśli będą to nuty z internetu, to będę je umieszczał na Cracker Music Forever. Natomiast jeśli będą to nuty z prywatnych moich zbiorów, które są chronione prawami autorskimi, niestety nie będę mógł tego robić, ale podam wam nuty literowe pod każdym filmem, który się teraz będzie pojawiał, kochani. Łącznie z basami, także myślę, że dacie radę sobie to po prostu zagrać, kochani. Dziękuję wam serdecznie i do następnego. Trzymajcie się. Cześć!